Shemot, Exodus, rozdział 20. 1. I wygłosił Elohim wszystkie słowa te i rzekł. 2. Jam, Jahwe Elohim Twój, którym cię wywiódł z ziemi Micraim, z domu niewolników. 3. Nie będziesz miał Elohim cudzych przed obliczem mojem. 4. Nie uczynisz sobie posągu, ani żadnego obrazu tego, co na niebie wysoko i co na ziemi nisko, i co w wodzie poniżej ziemi. 6. Nie będziesz się im korzył, ani służył im, gdyż ja, Jahwe Elohim Twój, Elohim żarliwy, pomny winy ojców na synach, na wnukach i prawnukach tych, którzy mnie nienawidzą. 6. A świadczący miłosierdzie tysiącom gwoli tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. 7. Nie wzywaj imienia Jahwe, Elohim Twojego, do fałszu, gdyż nie przypuści Jahwe temu, który wzywa imię Jego do fałszu. 8. Pamiętaj na dzień szabatu, abyś go święcił. 6. 6 dni pracuj i wykonywaj wszelką robotę swoją. 10. Ale dzień siódmy, szabat Jahwe Elohim Twojemu. Nie czyń żadnej roboty, ani ty, ani syn, ani córka, ani sługa, ani służebnica twoja, ani bydło twoje, ani przychodzień, który w bramach twoich. 11. Gdyż w 6 dniach stworzył Jahwe niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich, a odpoczął dnia siódmego. Przeto pobłogosławił Jahwe dzień siódmy i poświęcił go. 12. Czcij ojca twego i matkę twoją, aby się przedłużyły dni twoje na ziemi, którą Jahwe Elohim twój da tobie. 13. Nie zabijaj. 14. Nie łam małżeńskiej wiary. 15. Nie kradnij. 16. Nie dawaj przeciw bliźniemu twemu świadectwa fałszywego.
17. Nie pożądaj domu bliźniego twego, nie pożądaj żony bliźniego twojego, ani sługi jego, ani służebnicy, ani wołu, ani osła jego, ani niczego, co do bliźniego twego należy. 18. A lud cały widział gromy i płomienie i głos trąby i górę dymiącą się, i widział to lud, i cofnął się struchlały, i stanął z daleka. 19. I rzekli do Mojżesza: mów ty z nami, a będziemy słuchali, a niech nie przemawia do nas Elohim, abyśmy nie pomarli. 20. I rzekł Mojżesz do ludu: nie obawiajcie się, gdyż aby doświadczyć was przyszedł Elohim i aby była bojaźń Jego przed obliczem waszym, abyście nie grzeszyli. 21. I stanął lud z daleka, a Mojżesz przystąpił do mgły, gdzie był Elohim. 22. I rzekł Jahwe do Mojżesza: tak powiesz synom Jezraela: wyście widzieli, żem z nieba przemawiał do was. 23. Nie ustanawiajcie nic przy mnie, Elohej srebrnych i Elohej złotych nie czyńcie sobie. 24. Ofiarnicę z ziemi wystawisz dla mnie, a ofiarować będziesz na niej całopalenia twoje i ofiary okupne twoją, owoce i woły twoje. W każdym miejscu, w którym oznajmię imię moje, przyjdę do ciebie i pobłogosławię cię. 25. A jeżeli ofiarnicę kamienną wystawisz mi, nie stawiaj jej z ciosu, bo jeżeliś topór twój podniósł na nią, znieważyłeś ją. 26. I nie będziesz wchodził po stopniach na ofiarnicę moję, aby nie odkryła się nagość twoja na niej.